Was w dzisiejszym filmie i dzisiaj będziemy testowali kolejne gierki. Będziemy testowali mody do babci. Będziemy również testowali dziadka i babcię. I ostatnią gierkę, którą dzisiaj będziemy testowali, to kolejny mod do babci, czyli Granny Trump. <laughs> Granny President. <laughs> Nie, no ten Granny Trump, dobra. Pierw lecimy z modem z Donaldem Trumpem, bo on mnie najbardziej ciekawi. On pewnie będzie trochę zabawny. Damy wam tutaj takie mini dźwięki. Okej. Dobra, zobaczymy. To będzie pewnie mega głupie. Lecimy. Nie, nie, nie chcę policji. Nie chcę, nie chcę, nie chcę. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Wychodzimy szybko. Okej, dalej. Okej. Play. Extreme. Easy. Continue. Dobra, lecimy. Zobaczymy, jak będzie wyglądał Granny Trump. Jeżeli chcecie, abym dalej testował różne mody do babci, nie takie, że babcia cię nie atakuje czy coś, tylko wiecie, te takie podróbki, te śmieszne z Donaldem Trumpem na przykład, z Spider-Manem, Venomem, różnymi tam innymi. Dobra, co tu mamy? Pierw sobie tutaj popatrzmy. Oba, obrazek jest zmieniony. Dobra, pierwsze co zrobimy, to oczywiście zawsze bierzemy dzbanaszka. Dzbana. No i pierw zobaczymy, jak ten Granny Trump będzie wyglądał. No dawaj. No, jak będziesz. Co? Ale poczekajcie, zobaczymy sobie tu. Elo. No pokaż się, Granny Trump. <laughs> Jak ona wygląda? Nie, to jest nieludzkie. Dobra. Słuchajcie, krzanimy to. Idziemy. Elo. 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 No dawaj, no chodź tu.
Dobra, lecimy ustawić ten special key. Niech ona mnie tu ściga i tak mnie nie ścignie. Elo, ustawiamy szybko special key. Rozwalamy to. Ustawiamy. I elo. No i się chowamy, czekamy na nią. No nie widzi. Elo. Dobra. Szybko sobie pójdziemy do pajączka, tylko pierw zanim tym pójdziemy, to trzeba zrobić bardzo rozsądną rzecz. Pójdziemy sobie pierw do sypialni babci i pójdziemy po klucz do zbrojowni po kuszę. Elo, elo. Jezu, udało się na hardzie. Dobra, lecimy. Elo. Elubina. Elo. Niech ona tutaj przyjdzie. Na szybko. Ści. No. Co tu mamy? Słuchajcie, nie wiem, czy uda mi się to dzisiaj przejść. Mamy tu Tediego, bateria. Bateria jest ważniejsza. Rozwalamy to, żeby on tutaj przyszła. Albo wiecie co, weźmiemy misia. Chcę zobaczyć, jak ona będzie wyglądała z czerwonymi oczami, ten Trump. To będzie epickie. No wiecie co, dobra, krzanimy to. No i bierzemy baterię. O, dawaj, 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 jak? No pokaż się z czerwonymi oczami. Ej, ten miś tu nie działa, to jest beznadzieja. Dobra, wyrzucamy misia.
Jakiego misia, kochanie?
Ja nagrywam. Mamo, później zjem obiad. Dobra, niech ta Trump sobie pójdzie. Pani Trump, pani jeszcze. Jakie Melanie, Jezu. No ale Jezu, to... Ja mówię o Granny Trump, mod. Sławny mod.
Dobra, my sobie szybko przeszukamy te szufladki. Niestety tutaj nic nie ma poza książką, którą sobie za... Jest tu coś? Część do shotguna. Na razie nie będziemy szli, bo przecież łatwiej zdobyć klucz do zbrojowni. Chociaż my sobie teraz tylko pierwszy zanim... Musimy zdobyć klucz do zbrojowni po to, żeby zdobyć śrubokręt. Tam będzie safe key, gdzie trzeba coś zrobić ze śrubokrętem. Tutaj będzie hammer. Nie. Dobra, schodzimy sobie do garażu. Ja wam... Dobra, szybko sobie ustawmy batery. Jezu, szybciej, bo... Jest! Klucz do zbrojowni, tego szukałem. Jest tu coś na półce, bo tam często coś było, nie. To sobie to już otwórzmy. A czemu się nie chce otworzyć? To tędy? Co za bug. Ja nie mogę, dobra, niech babcia po prostu przyjdzie. Nie da się tego otworzyć, co za bugi tam. No bo słuchajcie. Dobra, to na banku słyszała. Niech ona tutaj przyjdzie. My sobie na nią poczekamy, bo ja bardzo, ale to bardzo nie chcę, żeby ona mi tam wyskoczyła i poza tym pójdziemy sobie za chwilę po śrubokręcik. No babcia, przyjdziesz tu? Jezu, ta babcia się tak baguje, ona nic nie słucha. Nikogo nie posłucha. Ta babcia jest serio głucha. A powinna wszystko słyszeć. Chyba te mody tak działają, że ona źle słyszy. Dobra, idziemy sobie już to otworzyć. Elo. Elo. Włazimy tutaj, bo ja się boję, że mi shotgun nie zadziała.
A nie, bo to jest połączone z drop, nie? Połączone się z drop jest, nie? A to się będzie teraz wyrzucać, nie? Jezu, co za bagi. O ja nie mogę. Gdzie mam ten ało? No zabuszcz mi. Zabuszcz. O Boże, co za debileska. Debilizm. Nie polecam tego moda jednak, wiecie? Dobra, słuchajcie, ja w tej chwili kończę odcinek i zakończymy odcinek szybkim zakończeniem pałkarki babci. Widzimy się w następnym odcinku.